W ciągu dnia posługiwać pielgrzymom, dlatego czasami z racji wyjątkowych przesuwamy to czuwanie na pierwszą sobotę czy niedzielę miesiąca, przed pierwszą niedzielę miesiąca robimy czasami. No i też dużo ludzi przybywa. Ci, którzy przyjeżdżają, mówią, że nie mogą żyć bez czuwań, bez tego trwania przed Jezusem Eucharystycznym i Maryją, która z miłością patrzy, przytula i wyprasza łaski. Wychodząc stąd mówią, krótka ta noc była, jesteśmy umocnieni. Zapraszam, może chociaż raz w roku przyjedźcie. I jeszcze może ostatnia sprawa, o której chcę powiedzieć, to są rekolekcje weekendowe organizowane tutaj w Loretto. Niektórzy pytają z Was, czy można przyjechać w innym czasie. Oczywiście, że można. Można przyjechać w każdy dzień. Sanktuarium jest zawsze otwarte. Ale również można przyjechać w takiej mniejszej grupie, spotkać się na rekolekcjach weekendowych. Są różne proponowane tematy tych rekolekcji. Pytajcie na stoiskach, czytajcie przy stolikach, gdzie są zbierane ofiary na rozbudowę nowej świątyni, przy stoisku rodziny loretańskiej, o takie foldery mówiące o rekolekcjach. Mówię to do tych szczególnie osób, które są zainteresowane. Zobaczycie, jakie są tematy, jakie propozycje. Przyjrzyjcie się i przyjedźcie. Szczęść Boże!
Serdecznie dziękujemy siostrze Alojzie i za modlitwę różańcową, za poprowadzenie tej modlitwy, która każdemu z nas jest bardzo bliska. Dziękujemy członkom rodziny loretańskiej, którzy pięknie się z nami modlili i nam wszystkim, którzy trwamy w tym troszkę żarze słońca, ale to taki żar z nieba, czyli żar, który ściska nas duchowo od Pana Boga, byśmy byli mocni duchowo. I za tą wspólną modlitwę serdecznie dziękuję. Coraz więcej widzę osób, które już mają tą dużą jednodniową gazetę, Błogosławiony Gazeciarz Warszawski. Jest też, jak wielokrotnie wspominałam już, przygotowana jednodniowa pieczęć jubileuszowa w związku z jubileuszem księdza Kłopotowskiego. Każdy, kto nabył tą gazetę, może udać się do zielonego namiotu po waszej lewej stronie, by właśnie otrzymać taką pieczęć jako pamiątkę na dzisiejszą uroczystość. Tutaj mam Bartłomieja, który może tak weźmie te gazetki i pokaże. Anioł Stróż polecamy dla wszystkich dzieci. Miesięcznik z płytą CD. Kolejny miesięcznik Tak Rodzinie. To jest miesięcznik dla wszystkich rodzin, który też polecamy. Zapraszamy do nabycia. Kolejny to Anioł Stróż. Kolejny, przepraszam, to Różaniec i bardzo, bardzo zachęcamy do nabycia, do prenumeraty. Z tych innych nowości, które wydawnictwo Sióstr Loretanek przygotowało na ten rok jubileuszowy, jak wspominałam, są to kalendarz ścienny na rok 2017, książki z myślami błogosławionego księdza Ignacego Kłopotowskiego, dwie kolejne części małych książeczek. W tamtym roku nabyliśmy, mam nadzieję, o ojczyźnie i o szczęściu, a dziś można zaopatrzyć się w kolejne bogato ilustrowane Posłuchaj, co ci powiem o modlitwie i Posłuchaj, co ci powiem o spowiedzi. Z nowości wydawniczych polecamy książkę księdza Wojciecha Przybylskiego Za rękę z Jezusem, Kapłaństwo, Powrót do cnót, zeszyty z aniołami, kubeczki też z aniołami, promocja na wszystko 15%. Bardzo też serdecznie polecamy, zapraszamy też do nabycia książki kardynała Roberta Saracha Bóg albo nic, rozmowy o wierze, katechizmu poręcznego księdza Piotra Pawlukiewicza, książki Kawa z niebem księdza Marka Chrzanowskiego, Savoir Vivre, poradniku o dobrym wychowaniu autorstwa księdza Janusza Stańczuka, Odkryj sekrety różańca, to jest autorstwa pani Ewy Hunter. I do serii papieskiej dla kobiet, rodzin i młodzieży to wyjątkowa albumowa seria tekstów świętego Jana Pawła II w twardej oprawie. Słowa Jana Pawła II do kobiet, do rodzin i do młodzieży. Zachęcamy, a już ten moment właściwie troszkę spóźniony, taki też kulminacyjny dla tych, którzy wzięli udział w konkursie fantowym. Tutaj, jak powiedziałam, pięknie nam pokazywał czasopisma nasze, jest z nami. Jeszcze raz przedstaw się wszystkim.
Bartek Sobolewski.
I Bartek Sobolewski będzie tutaj losował trzy osoby, które brały udział w konkursie. Zaczniemy od nagrody trzeciej. To jest, tą nagrodą będą pozycje książkowe, książka księdza Antoniego Łatko. Mamy bardzo, bardzo tych losów dużo. Wszystkich było przygotowanych około 600 i wszystkie losy zostały wykupione, także tutaj duże takie pudło mamy. Próbujemy to mieszać i Bartek zaraz wylosuje nam pierwszą osobę, która będzie wygrana jako trzecia nagroda. Czyli spróbuj wylosować jedną karteczkę stąd. Mamy numerek, kochani, 439. Numerek 439. Osobę, która taki los wyciągnęła, bardzo prosimy po koncercie Drohiczyńskich Warsztatów Liturgicznych o zgłoszenie się tutaj właśnie do tego miejsca, byśmy mogli przekazać tą nagrodę. Jeszcze raz powtórzę, numerek 439 i Bartłomiej nam dalej losuje kolejną kartkę. Kolejny numerek to jest 342. 342. 342. Osoba taka otrzymuje drugą nagrodę, zestaw książek księdza profesora Guza, Rozmowy niedokończone. Tą osobę też zapraszamy tutaj przed Eucharystią, czyli po koncercie Drohiczyńskich Warsztatów Liturgicznych. I uwaga, uwaga, bo losujemy teraz już głównego zwycięzcę, który nabędzie figurę wędrującą Matki Bożej Loretańskiej. Mamy kolejną osobę, słuchajcie, to jest numer 470.